Świnoujście w ostatnich latach nie miało szczęścia do posła. Chcemy to zmienić. Witam Państwa serdecznie na konferencji prasowej kandydatek do parlamentu Elżbiety Jabłońskiej, która walczy o mandat poselski, oraz obecnej parlamentarzystki, która startuje do Senatu, Magdaleny Kochan. Witam marszałka województwa zachodniopomorskiego Olgierda Geblewicza i oddaję głos osobie najbardziej znanej ze Świnoujścia, Elżbiecie Jabłońskiej.
Witam Państwa serdecznie. Dzisiaj chciałabym zaprezentować mój program, jak również hasło, z jakim idę do tych wyborów, najważniejszych wyborów chyba w historii Polski, wyborów do parlamentu i do Senatu. Moje hasło, bo ważna jest rodzina. I program swój objęłam jakby w taki czteropak. Samorząd, młode rodziny, to opieka tych najmłodszych i seniorzy. Jak wiecie Państwo, ostatnio Polska jest pełna nienawiści. Nie chciałabym to zmienić. Chciałabym, aby Polacy stali się tolerancyjni, abyśmy darzyli się serdecznością i tak jak kiedyś byliśmy wspólnotą, jedną wielką rodziną, aby te czasy powróciły, abyśmy spokojnie mogli sobie nawzajem spoglądać w twarz. Wiemy, że samorząd to jest taka najmniejsza lokalna nasza rodzina, jeśli chodzi o taki zasięg regionalny. Jestem samorządowcem z wieloletnim doświadczeniem. Przeszłam szereg szczebli samorządu i dzisiaj widzę, jak samorządom zabiera się ich uprawnienia, jak coraz mniej samorządy mogą, jak coraz mniej mają pieniędzy. A to właśnie w samorządach, w gminach, w powiatach, w województwie wiemy najlepiej, jak wykorzystać pieniądze, które dostarczane są również i ze środków Unii Europejskiej, jak również z podatków mieszkańców, którzy zamieszkują dany teren. Dzisiaj chociażby mamy do czynienia ze specustawą dotyczącą Świnoujścia. Rząd nie pyta się nic o samorząd lokalny, tylko od razu decyduje. Znowu samorząd świnoujski otrzymał pismo od ministra Gróbarczyka w sprawie zmian granic portu i mamy wystawić swoją opinię. Nie wiadomo, czy się robią to tylko, aby zachować pewnie takie dobre Niby wrażenie, ale nie wiadomo, jak nasz samorząd zostanie potraktowany, bo przypomnę, tak jak było kiedyś, wprowadzenie inwestycji związanym z terminalem LNG, to wówczas rozmawiano z naszym samorządem świnoujskim. Pytano się mieszkańców, pytano się różne stowarzyszenia, jakie są ich oczekiwania w stosunku do budowy tej inwestycji. Mieszkańcy Świnoujścia chcą terminalu w Świnoujściu, jednak nikt z nami o tej inwestycji nie rozmawia, w jaki sposób ona będzie w Świnoujściu realizowana. I musimy dzisiaj bronić samorządu. To też są inne, mniej pieniędzy trafia do samorządu. Już dzisiaj wiadomo, że w wyniku zmian podatkowych ponad 15%, tych przynajmniej 15% mniej pieniędzy trafi do samorządu, a zadań coraz więcej jest nakładanych na samorządy. Musimy walczyć o nasz samorząd, bo silny samorząd to silna Polska. Znam problemy młodych osób, młodych rodzin. Wiem, że to właśnie w samorządach są pieniądze, aby móc zapewnić im dobre warunki do zamieszkiwania. To możliwość budowy mieszkań komunalnych. Sami też widzimy, jak powstaje wiele inwestycji. Dzięki porozumieniu z samorządem województwa te pieniądze pozyskujemy i dzisiaj widzimy, jak Świnoujście się zmienia, powstają nowe inwestycje, nowe drogi i chcemy tego utrzymać. Opieka dla najmłodszych, dostępność i równość w dostępie do tanich przedszkoli i żłobków. To w Świnoujściu już realizujemy. Ostatnie podjęte uchwały na Radzie Miasta idą właśnie w tym kierunku. W poniedziałek zostało otwarte nowe przedszkole w Świnoujściu, przedszkole przy ulicy Bydgoskiej, Tęcza. I takich inwestycji potrzebujemy więcej i większego dostępu. Jeżeli samorząd dalej świnoujski nie będzie miał tych pieniędzy, nie będzie miał tych środków, nie będziemy mieli możliwości kontynuowania polityki właśnie dla tych naszych najmłodszych mieszkańców Świnoujścia. W Świnoujściu również udało nam się wprowadzić bon seniora, który funkcjonuje już drugi rok. Więc to nie jest gołosłowie. Można coś takiego wprowadzić. Będę o to walczyła w parlamencie, aby taki bon seniora był dla wszystkich seniorów w Polsce, bo zdrowy senior to również mniej wydanych pieniędzy ze środków z budżetu państwa. I kolejna sprawa, to przedsiębiorcy każdego dnia podejmują ryzyko. Mają coraz więcej obciążeń podatkowych i parapodatkowych związanych z podatkami.
Mają coraz więcej biurokracji, coraz więcej obowiązków rząd na nich nakłada. A za tym nie idą żadne udogodnienia. Spytajcie każdego przedsiębiorcy, czy przez 4 minione lata jest łatwiej prowadzić firmę, czy znacznie trudniej. Jeżeli spojrzymy na statystyki, to widać, że mimo że Polacy są bardzo przedsiębiorczym narodem i nie boją się podejmowania ryzyka, bo są odważni i prowadzą przedsiębiorstwa, tak w ostatnich 4 latach widzimy, że jest coraz trudniej sprostać tym zadaniom. A przecież to właśnie przedsiębiorcy są gwarantem wysokich wynagrodzeń nas, Polaków. Jestem osobą, która lubi słuchać innych, lubi rozmawiać z mieszkańcami, wsłuchiwać się w ich opinie, a nie trwać twardo przy swoim zdaniu. Bo właśnie taki powinien być polityk, taki, który wsłuchuje się w głos mieszkańców. Przed nami maraton wyborczy, dosyć krótki. Dla mnie jako dla biegacza nie jest to problem. Potrafię intensywnie pracować i będziemy z wami rozmawiać, będziemy się z wami spotykać. Nie tylko w Świnoujściu, ale pojedziemy również w teren. Będziemy chcieli być w każdym powiecie, abyście mogli państwo z czystym sumieniem zadecydować. I już dzisiaj bardzo proszę państwa o oddanie głosu na mnie.
To jest często, proszę Państwa, różnica, że w naszej Polsce wszyscy, także obywatele o innych niż my poglądach, mają swoje miejsce i będą traktowani na równi z tymi, którzy podzielają nasze poglądy. Nikogo nie wykluczamy. Wszyscy stanowimy wspólnotę naszego kraju i o tą Polskę, która będzie miała swoje, utracone niestety, a właściwe jej ważne miejsce w Europie, chcemy zadbać w najbliższych wyborach. Chcemy znowu być dumni z tego, co wnieśliśmy do Unii Europejskiej, ale także być dumni z tego, że wartości takie jak wolność, równość, solidarność są, praworządność są w naszym kraju tak samo ważne jak dla wszystkich obywateli świata, myślę wszystkich świadomych obywateli. Po to idziemy, proszę Państwa, do wyborów, żeby te wartości wróciły do naszego życia na co dzień. Żebyśmy już nie mówili, że wszyscy są równi wobec prawa, ale widzieli, jak ta równość jest traktowana przez rządzących. Bo nie jest prawdą, że Ministerstwo Sprawiedliwości jest Ministerstwem Sprawiedliwości, bo nie jest prawdą, Że Ministerstwo Zdrowia dba o zdrowie naszych rodaków, że Ministerstwo Edukacji dba o to, jak wyglądać będzie kształcenie przyszłych pokoleń. To Państwo widzicie, wchodząc z dziećmi do szkoły, to Państwo widzicie, stojąc w kolejce do lekarzy, to Państwo słyszycie na co dzień z telewizji, kiedy okazuje się, że standardy wcześniej zapowiadane są tylko pustosłowiem, a na pewno niczego wspólnego ze sprawiedliwością nie mają. Słowem, proszę Państwa, my Polacy jako wspólnota, my obywatele, których głosu się słucha i bierze pod uwagę, i my Europejczycy chcemy taką Polskę widzieć, jak przed chwilą Państwu powiedziałam. To jest nasza ojczyzna i warto, żeby wrócić jej właściwe miejsce i naszą dumę z tego, że w niej żyjemy. Pustosłowie nam niepotrzebne, potrzebne nam znowu prawdziwe przestrzeganie prawdziwych wartości. Wolności, solidarności i praworządności. Po to idziemy do wyborów. A przy okazji, naprawdę, Świnoujścianie, namawiam z całego serca, głosujcie na Elę Jabłońską z nadzieją, z wielu dobrych rzeczy, z wielu dobrych stron. I głosujcie, nie zapominając o kandydatce na senatorkę Magdalenę Kochan. Bardzo Państwa o to proszę i dziękuję.
Teraz o głos poproszę marszałka województwa zachodniopomorskiego Olgierda Geblewicza.
Szanowni Państwo, bardzo się cieszę, że przyjechałem dzisiaj ponownie do Świnoujścia, do mojego Świnoujścia. Rano dzisiaj o 6, kiedy wstawałem, dzień przywitał mnie deszczem, a Świnoujście niezawodnie przywitało mnie słońcem i dlatego tak uwielbiam tutaj przebywać. A dzisiaj tym większa przyjemność, że mam okazję być tutaj po to, żeby wesprzeć dwie moje serdeczne koleżanki. Elę Jabłońską, kandydatkę do Sejmu RP, oraz Magdalenę Kochan, kandydatkę tym razem do Senatu RP. Janek Borowski powiedział, że Świnoujście w ostatnich latach nie miało szczęścia do posła. Trochę chyba przesadził. Ja bym powiedział, że Świnoujście nie miało szczęścia mieć posła. I to trzeba zmienić przede wszystkim w Świnoujściu, bo Świnoujście zasługuje na to, żeby mieć własnego posła, własnego rozsądnego reprezentanta w parlamencie, swojego rzecznika w parlamencie. I ja głęboko wierzę, że takim świetnym rzecznikiem będzie Ela Jabłońska. Głęboko w to wierzę, ponieważ znam ją nie tylko po koleżeńsku, ale znam ją z codziennej pracy. My, jak wiecie Państwo, jako samorządowcy właśnie współpracujemy już prawie 10 lat. Współpracujemy na rzecz Świnoujścia. Współpracujemy oczywiście nie tylko w dwójkę, ale z całą Radą Miasta, na czele której stoi Dzisiaj Elżbieta Jabłońska. Współpracujemy z prezydentem po to, żeby tworzyć dobry klimat dla Świnoujścia i on się naprawdę przekłada na dziesiątki inwestycji, które w Świnoujściu zostały w ostatnich latach zrealizowane. Między innymi, tak sobie spoglądam na najbliższe, ale na jednej stoimy właśnie, bo to inwestycja również zrealizowana dzięki współpracy, dzięki funduszom europejskim. Warto o tym pamiętać. Ela Jabłońska zawsze mi imponowała, ponieważ jest kobietą choć bardzo, bardzo subtelną, to jednak bardzo zdecydowaną i powiedziałbym upartą, bardzo konsekwentną.
Konsekwentna panie.
O pani Kochan za chwilę powiem parę cech również. Bardzo lubi poprawiać, ale powiem, z czego to wynika. Jest rzeczywiście osobą konsekwentną, zdeterminowaną i myślę, że stąd też wynika jej taki gen przedsiębiorczości. Bardzo podziwiam to, że od wielu lat prowadzi własną firmę i potrafi to wspólnie rodzinnie robić naprawdę, naprawdę dobrze i na pewno dlatego też będzie dobrym reprezentantem nie tylko Świnoujścia, nie tylko samorządu, ale też ludzi gospodarki. Serdecznie zachęcam na głosowanie na Elę. Jeszcze raz powtarzam, Świnoujście zasługuje na posła, na dobrego posła. Jeżeli chodzi o moją koleżankę Magdalenę Kochan, to powiem tak, znamy się nawet trochę dłużej. Przeszliśmy długą drogę w samorządzie, ale tak naprawdę nasza znajomość trwa znacznie dłużej. Ja w Świnoujściu już wielokrotnie udzielałem wywiadów i wielokrotnie spowiadałem się ze swojego życia, ale tego epizodu chyba w swoim życiu nie opowiadałem nigdy. Otóż muszę się Państwu pochwalić, co możecie odebrać jako groźbę. Jestem absolwentem pierwszego stopnia szkoły muzycznej w klasie fortepianu. Niepraktykującym, w fortepianie niepraktykującym, natomiast praktykującym w innych obszarach. Zapraszam serdecznie na najbliższą niedzielę na koncert w Goleniowie. Będzie tam można mnie zobaczyć, ale to tak przy okazji autopromocja. Natomiast jak Państwo wiecie, pani Magdalena Kochan przez wiele lat poświęcała się pasji muzycznej i poświęcała się pasji dydaktycznej. Uczyła młode, krnąbrne dzieci miłości do muzyki. Ja byłem jednym z tych dzieci. I jak widać, ponieważ ta muzyka całe życie mi tu towarzyszy, Magda też jest skuteczna. Nie powiem uparta, bo mnie poprawi, zdeterminowana, ale to właśnie jest ten gen Belfra, który w niej wciąż siedzi. Natomiast jest osobą absolutnie, absolutnie oddaną sprawom Pomorza Zachodniego od wielu, wielu lat w polskim parlamencie. Jest osobą, która zaraziła mnie wrażliwością na Potrzeby osób, którym w życiu trudniej, osób niepełnosprawnych, osób starszych. Jest osobą, która w Sejmie przeprowadziła wiele fantastycznych inicjatyw, które właśnie pomagają w życiu tym, którym trudniej, na przykład dzieciom w pieczy zastępczej. I nie ukrywam, że dzisiaj tą całą taką moją inklinację do spraw społecznych zawdzięczam Magdzie. Ja głęboko wierzę w to, że to wieloletnie doświadczenie, które zebrała najpierw w samorządzie, a następnie w polskim parlamencie, świetnie wykorzysta w pracy w Senacie, bo nie mam cienia wątpliwości, że od 13 października Magda będzie świetnym senatorem, równie zaangażowanym w pracę Senatu, jak i w pracę Sejmu. Mówi się co prawda, że Senat to izba refleksji, Magda trochę jest za młoda na taką pełną refleksję, ale mam nadzieję, że mimo, że ten mankament wyborcy jej wybaczą. Bardzo serdecznie zachęcam do głosowania na te dwie silne i wspaniałe kobiety. Jednocześnie zachęcam też do dbania o sprawy Świnoujścia. Rzeczywiście dzisiaj nawet przez drogę rozmawialiśmy na temat tego nagle wrzuconego. Od wielu lat przecież dyskutujemy na temat powiększenia projektu, powiększenia portu o port kontenerowy. W zasadzie ta idea pojawiła się z chwilą wybudowania przez rząd PO-PSL terminala gazowego, gazoportu. Natomiast w chwili obecnej wrzucanie tego przez pana ministra Gróbarczyka, który jest absolutnym mistrzem, przyznam szczerze, mistrzem tych symbolicznych stępek. On co wybory dostarcza nam stępki. To ja mam poczucie, że dzisiaj mieszkańcy Świnoujścia dostają następną stępkę, która się nazywa port kontenerowy. Bo przypomnę, przed 2 laty pan Gróbarczyk dostarczył nam stępki, która rdzewieje, kosztowała kilkaset tysięcy złotych polskich podatników i rdzewieje w szczecińskiej stoczni. Kilka dni temu dla potrzeb propagandy omal nie zwodowano taśmą sklejonego lodołamacza. Na szczęście do wody go jednak nie wrzucono, więc nie zatonął, bo byłby rzeczywiście pierwszą jednostką pływającą, zwodowaną. Nie, nie pływającą, pływającą pod wodą, pierwszą jednostką podwodną. Natomiast takie procedowanie kwestii tak poważnej i tak poważnie wpływającej na potencjał rozwojowy Świnoujścia, bądź jego ograniczanie, jak budowa terminala kontenerowego, w zasadzie za 5 dwunasta przed wyborami, nie można tego inaczej odbierać niż kolejnej stępki wodowanej przez ministra Gróbarczyka dla potrzeb Świnoujścia. Ja chciałbym i oczekuję rzetelnej debaty w tym zakresie, ponieważ doskonale pamiętam rok 2012, kiedy po zmianie rządu Zdecydowano, że terminal LNG będzie jednak w Świnoujściu i wtedy ruszyła autentyczna debata. Sam w niej uczestniczyłem, sam uczestniczyłem w Domu Kultury na sali, w spotkaniu bardzo emocjonującym, spotkaniu z mieszkańcami, gdzie wtedy jeszcze Gaz System tłumaczył, jak zamierza realizować inwestycje i co zamierza zrobić w ramach tej inwestycji dla mieszkańców, i starał się przekonać mieszkańców, którzy naprawdę byli bardzo często nieprzejednani. Ale udało się ostatecznie wypracować kompromis, a dzięki temu wielu mieszkańców też było beneficjentami tego, czy też wiele dzielnic, w szczególności Prawy Brzeg, był beneficjentami tego projektu. Dzisiaj tego typu dyskusji nie ma, wrzuca się ten temat, bo jest kampania wyborcza. To naprawdę niepoważne i mieszkańcy Świnoujścia nie zasługują na takie traktowanie, więc panie ministrze Gróbarczyk, dzisiaj pan przebywa w Szczecinie, u mnie na zamku zresztą nomen omen, bardzo się cieszę. Na kongresie morskim opowiada pan znowu morskie opowieści, a ja bym chciał, żeby pan poważnie rozmawiał z mieszkańcami Świnoujścia. Jeszcze raz zachęcam bardzo serdecznie do głosowania na Elżbietę Jabłońską i na Magdalenę Kochan. Dziękuję bardzo.
Wolę zabrać głos, bo jakoś tak bardzo mocno dzisiaj wybrzmiał temat chyba z racji tego, że i tą uchwałę będziemy pewnie jako radni, jako samorządowcy podejmować związaną z zmianą granicy portu, na który będzie pewnie też zwołana sesja nadzwyczajna. A ja tylko przypomnę, że to nie tylko dzielnica Prawobrzeże zyskało, ale Świnoujście przede wszystkim zyskało podatek od LNG, a to jest 40 milionów, a te 40 milionów pomoże nam połączyć te dwie wyspy. Dzięki temu będziemy mieli stałe połączenie. A jak silna jest manipulacja rządu PiS, to o tym dobrze wiemy. Jak 17 września obok na Placu Słowiańskim był pan premier i wszystko tak zostało przez rząd zaprezentowane, że z południa Polski rodzina do mnie dzwoniła i się pytała, czy my ten tunel już mamy w Świnoujściu. I teraz tak samo się obawiam tego, że znowu jesteśmy, wtedy byliśmy przed wyborami samorządowymi, teraz jesteśmy przed wyborami parlamentarnymi i na pewno to zostanie tak w telewizji zaprezentowane, że ten terminal kontenerowy już jest wybudowany. Dziękuję bardzo.
Dziękuję Państwu za obecność. Jeśli są pytania, to zapraszam do indywidualnych rozmów z kandydatami. Tak? To
Dlaczego? To takie, wydaje się, taki zwykły, prosty wyraz, ale ma tak bardzo duże znaczenie. I ja sobie też to pytanie zadałam. I zapytałam się, dlaczego ja zagłosuję na Elę i na panią Kochan. Mianowicie, proszę państwa, wczoraj byłam na filmie Polityka.
Po wyjściu z tego seansu po prostu chciałam się otrzepać albo co najmniej wykąpać. Czułam byłam tak mocno zdegustowana. I wtedy refleksja. Przecież są tacy ludzie jak Ela Jabłońska, jak pani Kochan, jak wielu, wielu innych porządnych ludzi. I ich trzeba wybierać. Ich trzeba, ludzi, którzy znają się na samorządzie, umią rządzić pieniędzmi unijnymi, pieniędzmi miasta i na nich powinniśmy głosować. Ja na pewno zagłosuję na Elę Jabłońską i na panią Kochan. Dziękuję bardzo.
Nie, nie ma takich sytuacji. A ja nie będę też jakoś specjalnie telefonował, to zapytam się, jak będę chciał z nim gadać o tym, ale ja będę to parę jak on ją ocenia, to
Właśnie nie wiem.
dlatego o tym porozmawiamy. No to właśnie o tym pogadamy. Dobra, a mówię, a nie, nie prowokujmy ten, bo nas tutaj, wiesz, nagrywają, no, zaśpiewajmy im coś ładnie, to <laughs> będziemy w szkle kontaktowym będziemy.
Bo ja bym się tutaj nie. Bo Świnoujście jest najważniejsze.
<laughs> Tak. Kogoś ze Świnoujścia, panowie są ze Świnoujścia.